Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na kolejnym posiedzeniu Komisji Rewizyjnej. Stwierdzam przy otwarciu prawomocność obrad na 9 członków naszej komisji, 8 jest obecnych, a wobec tego nasze obrady są prawomocne. Tym samym przechodzimy do wniosków do porządku obrad zgodnie z naszym planem obrad. I pytanie jest, czy jakieś wnioski dodatkowe do porządku? Przypominam, że mamy w szóstym punkcie sprawy bieżące i wolne wnioski, gdzie też również można takie wnioski, gdyby były jakieś, składać. Nie widzę, wobec tego przez aklamację przyjmujemy porządek obrad, nie trzeba nad nim głosować. Możemy nad nim głosować, mamy nad nim głosować. No, dobrze powiedziałem. Po prostu nie został zmieniony, więc nie musimy go głosować. Przyjęcie protokołu nr 38 z 23 sierpnia 2023. Czy macie Państwo jakieś uwagi do protokołu, do zapisów protokołu? Przypominam, że komisji we wrześniu nie było, stąd też dopiero dzisiaj w październiku zatwierdzamy sierpniową komisję. Nie widzę, stąd też bardzo proszę Panią sekretarz o przygotowanie głosowania. Dziękuję bardzo. Proszę o oddanie głosu, kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu, kto przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję pięknie. 8 członków za, czyli jednogłośnie przyjęliśmy protokół z poprzedniej komisji. I teraz przechodzimy już do obradowania. Czwarty punkt, powołanie pierwszego zespołu. Dzisiaj dwa mamy do powołania, kontrolnego do kontroli kompleksowej w zakresie realizacji zadań statutowych przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji za okres 2019-2022. Ja, korzystając, że jestem przy mikrofonie, bardzo chętnie w tym zespole widziałabym panią Ewę Stogniew i panią Małgorzatę Lipczyńską. Pytanie najpierw do pani Ewy, czy pani członek zgadza się być członkiem tego zespołu? A pani Małgorzata?
Dziękuję bardzo. Zgłaszam również swoją kandydaturę, żeby wspomóc ewentualnie zespół. Czy ktoś z Państwa chce jeszcze zgłosić jakąś kandydaturę do zespołu tego kontrolnego? Nie widzę, wobec tego zamykam listę kandydatów. Rozumiem, że nie musimy przegłosowywać. Przegłosujemy, jeżeli Państwo jesteście za en bloc całą trójkę. Przewodniczącym. Która z Pań chce być przewodniczącą? Dziękuję bardzo. Zostałam wobec tego przewodniczącą zespołu kontrolnego w MOSiR-ze będzie Katarzyna Dysarz. Tak, będę pisać sobie dokumenty. Członkami będzie pani Ewa Stogniew i wspomoże nas też również pani Małgorzata Lipczyńska. Proszę o przygotowanie głosowania. Termin zaczynamy od, dzisiaj jest 11, to zacznijmy jak tylko będzie od upoważnienia, czyli tam nie wiem, za 2 dni. Powiedzmy, że 14, od 16 października, to jest od poniedziałku, do końca grudnia, żebyśmy mieli czas. Proszę o przygotowanie. Kto z Państwa jest za powołaniem takiego składu zespołu? Kto przeciw? Kto się wstrzymał? Wszyscy jednogłośnie. Dziękuję bardzo za zaufanie. Będziemy kontrolować Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Przechodzimy wobec tego do punktu 5. Mamy kolejny zespół kontrolny w zakresie realizacji zadań przez Straż Miejską określone w regulaminie organizacyjnym Urzędu Miasta Kędzierzyn-Koźle też za lata 2019-2022. Kto chętny? Ja proponuję koleżankę Ewę Stogniew. Czy pani Ewa się zgadza być członkiem tego zespołu?
Tak, Pani Przewodnicząca.
I zostanie pani teraz przewodniczącą, bo ja też mogę być w tym zespole, ale tym razem już nie będę pisać dokumentów. Musi być sprawiedliwie.
Niech będzie. Przyjęłam.
Dobrze. Czy ktoś z Państwa zgłasza jeszcze swoją kandydaturę na pełnienie tej funkcji? Skoro nie widzę, ja się oczywiście zgadzam i będę członkiem. A pani Ewa będzie moją szefową. Okej. Dobrze. I teraz tak, przewodniczącą zespołu pani sekretarz zostaje pani Ewa Stogniew, ja jestem członkiem zespołu kontrolnego. Tak samo od 16 do końca grudnia zespół kontrolny będzie wykonywał swoje czynności. Czy jakieś inne wnioski? Jeśli nie, to proszę o głosowanie za przyjęciem tych zespołów, tego zespołu. 7 osób za, 1 się wstrzymał, jedna osoba się wstrzymała, wobec tego zespół został przyjęty. Dziękujemy bardzo za zaufanie. I przechodzimy do przedostatniego punktu naszych obrad. Sprawy bieżące i wolne wnioski. Czy ktoś z Państwa ma jakieś bieżące sprawy, wolne wnioski do poruszenia? Bardzo już proszę, już uruchamiam. Bardzo proszę, Panie Jacku.
Ja mam taki temat. Czy moglibyśmy poprosić Wydział teraz muszę sobie przypomnieć nazwę, tam gdzie był Maciek Barć, to jest działalności, proszę, Biuro Działalności Gospodarczej, o przedłożenie nam tej nowej dziesięcioletniej umowy, którą miasto podpisało z MZK.
W jakim temacie? Działalności gospodarczej. Biuro Działalności Gospodarczej. Myślę, że pan radny ma uprawnienie do samodzielnego zdobycia tego dokumentu i nie ma żadnych przeszkód. Każdy radny ma do tego prawo. Wynika to z przepisów ogólnych prawa dotyczących funkcjonowania radnych. I po prostu zwyczajnie pisze panu udostępnienie i muszą udostępnić.
Ale ja tu, okej. Natomiast to ja bym chciał, składam taki wniosek z prośbą o to, żeby on został udostępniony radnym Komisji Rewizyjnej, gdyż potem, że tak powiem, przyjeżdżamy na, czy tam będziemy pracować, czy pracujemy nad jakimiś tam kontrolami w zakresie MZK i taki dokument, który by nam na bieżąco określał podstawy tej nowej rzeczywistości działania pomiędzy organizatorem a operatorem, czyli pomiędzy gminą Kędzierzyn-Koźle a MZK, byłby, że tak powiem, przydatny do takiego ogólnego oglądu. Stąd też mój wniosek.
Panie radny, jeszcze proszę się zastanowić nad tym wnioskiem, ponieważ tak jak powiedziałam, sam może pan o to wystąpić. Kontroli takowej już nie mamy w planie pracy. Ja nie wiem, czy to nie będzie, tu już poproszę panią mecenas o ewentualne wsparcie, czy taki wniosek będzie widziany jako przygotowanie do jakiejś kontroli spoza planu, czy to jest po prostu normalne działanie komisji rewizyjnej, bo ja się nie spotkałam z tym, żeby komisja rewizyjna poza planem kontroli występowała dokumenty, które nie dotyczą kontroli ujętych w planie uchwałą Rady Miasta. Jakby pani mecenas była uprzejma nacisnąć przycisk przy mikrofonie, to ja udostępnię głos. Już momencik, sekunda. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. To znaczy ja tu bym nie widziała takiej kolizji, natomiast wydaje mi się, że naprawdę najprostszą drogą byłoby, Panie Radny, skorzystanie z artykułu 24 ustęp 2 ustawy o samorządzie, które daje każdemu radnemu prawo indywidualnej kontroli, między innymi Urzędu Miasta i po prostu zwrócenie się o udostępnienie takiej umowy. I o ile się nie mylę, ale to musiałabym sprawdzić, bo taka umowa powinna też być dostępna na stronie, ale tutaj jakby nie dam Państwu stuprocentowej informacji na ten temat, muszę to sprawdzić, ale ta umowa jak najbardziej jest jawna.
Czy jest w BIP-ie, prawda? W rejestrze umów, bo tam powinna być.
Tak, znaczy nie wiem, czy ona też nie jest w BIP-ie dostępna, bo taki rejestr umów mamy, powinien być udostępniany, ale tak jak mówię, musiałabym jeszcze to sprawdzić. I wydaje mi się, że to jest po prostu nadmiarowe, żeby tutaj Rada przegłosowywała taki wniosek do prezydenta miasta, bo po prostu można ją w zwykłym trybie indywidualnym uzyskać tą umowę.
To ja bym miała taką prośbę albo sugestię dla pana radnego, że pan radny w pierwszej kolejności wystąpił sam w trybie tego artykułu 22 ustęp 4? 4.
Tak, a jeżeli byłyby jakieś z tym kłopoty i na przykład w ciągu 2 tygodni.
Jak będzie problem, to wystąpię w trybie zapytania o informację publiczną, to żaden problem.
Dokładnie. No dokładnie, więc myślę, że tak byśmy też spróbowali, jak działa ten artykuł, prawda? Czy on faktycznie działa.
Tylko nie chciałbym, bo to, tak jak mówię, to jest, to daje nam, członkom komisji, którzy jakby później są w stanie, mając wiedzę z zakresu umowy, mogą, że tak powiem, właściwie patrzeć na pewne elementy, które no, wychodzą w normalnym, codziennym życiu miasta, to stąd też uważam, że jest nowa umowa, jest umowa dziesięcioletnia, no warto by ją po prostu poznać.
Mhm. Mhm.
To nie jest kwestia jakby jej kontroli w takim rozumieniu, tylko po prostu poznać treść.
Tak, tak.
No ona nie jest niejawna, tam są ogólne pewnie jakieś zapisy, natomiast jaki jest zakres obowiązków względem miasta, a względem MZK, które potem na niejednej tutaj komisji, czy też niejednej sesji w jakiś tam sposób omawiamy, mówimy. Być może my jako radni z komisji rewizyjnej mamy trochę więcej, że tak powiem, tej informacji z racji przebytych kontroli, etc., etc. W związku z powyższym pojawia się taki nowy dokument i to dokument dziesięcioletni, bo przez 10 lat z tego, co tu pani prezes nam mówiła, ta umowa będzie obowiązywać, więc myślę sobie, że po prostu warto było taki dokument, nie wiem, mieć, poznać, no, zapoznać się z nim, co tam w nim jest.
Mhm, mhm.
Tyle.
Ogólnie nie widzę żadnego problemu. Możemy wystąpić jako komisja rewizyjna o udostępnienie, jeżeli pan radny sobie życzy, to państwo się przychylicie do tego. No bo on i tak powinien być jawny. Właśnie weszłam na BIP urzędu i próbuję znaleźć umowy, ale tak idzie mi dość opornie. Na pewno gdzieś są. Zamówienia widzę wszystkie są. Postęp. Aha.
Nie jest zamówienie publiczne.
Mhm. Mhm. No próbuję znaleźć, czy faktycznie jest udostępnione, bo wtedy w ogóle nie musimy tego robić. Zamówienia objęte PZP od dnia. No ciężko mi to idzie, muszę powiedzieć, jakoś tak. Właśnie nie wiem, to jeżeli tego nie ma, no to nie widzę problemu. Proszę sformułować wniosek, pani radny, zapiszemy, przegłosujemy, wystąpimy.
Tyle. Aha, nie udostępniłam panu głosu. No tak, a proszę sformułować. Już momencik, proszę bardzo.
No to chciałbym wystąpić z wnioskiem o udostępnienie treści umowy wraz z załącznikami nowej umowy pomiędzy MZK a gminą Kędzierzyn-Koźle na funkcjonowanie transportu publicznego na terenie naszego miasta.
No już proszę panią sekretarz o przygotowanie wniosku, będziemy nad nim głosować i wystąpimy jako komisja rewizyjna o udostępnienie nam tego dokumentu. Równocześnie faktycznie dla ciekawości... Jest? Nie ma. No właśnie, też mi się tak wydaje. Kto z Państwa jest wobec tego za udostępnieniem nam takiej umowy? Kto przeciw, kto się wstrzymał? Bardzo proszę. O, Pani Aniu...
Ja jestem za. Jacek Król za. Natomiast nie wiem, jeszcze jak się wstrzymałem, to nie widzę.
Umowa jeszcze nie została udostępniona, ona została zawarta
Aha, czyli 10 dni temu. No to może być świeża sprawa.
sprawa obowiązywała do końca września.
Mhm, to może jest kwestia udostępnienia. No gdzieś tam powinna być. Ja rozumiem, że pan radny jest, a też już jest za. 6 osób za, 2 się osoby wstrzymały. Ogólnie wniosek został przyjęty, także wystąpimy jako komisja rewizyjna. Szanowni Państwo, ja też mam jeden wniosek. Wniosek o wyłączenie mnie z prac zespołu kontrolnego do spraw kontroli w Miejskim Zakładzie Energetyki Cieplnej z powodów zawodowych i przyczyn również osobistych. Wniosek mam sporządzony, podpisany. W zamian za to już się zapisałam do dwóch innych zespołów, żeby odrobić tą stratę. W zespole tamtym pozostają nadal 3 osoby, więc myślę, że jeżeli ktoś by chciał się do niego dopisać i wspomóc, to jak najbardziej. To proszę o zgłoszenie się w tej chwili. A jeżeli nie, no to zespół do spraw kontroli MZEC-u zostaje w trzyosobowym składzie. Pani Małgorzata Lipczyńska jest kierownikiem, pani Ewa Stogniew i pan Fabian Pszon jest członkiem. Słucham pana radnego. Pan chce być w zespole, ale bardzo chętnie pana dopiszemy.
Nie. Chciałem się zapytać, kto jest w tym zespole, który pozostał, ale ponieważ rozwinęła pani przewodnicząca moją myśl, którą chciałem zapytać, to się wycofałem.
Okej. To myślę, że jest jasne. Ten skład trzyosobowy to jest i tak spory skład i myślę, że tutaj Państwo sobie poradzą. W razie czego służę radą, gdyby trzeba było. Natomiast będę w tym czasie w innych dwóch zespołach, więc odrobię tą stratę. Równocześnie zobowiązuję się tutaj przed zespołem, który opuszczam, kontrolnym, że wszystkie dokumenty, które są w moim posiadaniu po kontroli, zostaną spisane i przygotowane z nich taki draft protokołu w wersji edytowalnej moich przemyśleń i wniosków, które również w zespole żeśmy też i Państwo sobie je po prostu sami później dołączycie do protokołu, tak jak będziecie uważali, wyciągniecie wnioski takie, jak uważacie, natomiast no, chcę dokumenty Wam przekazać oficjalnie, elegancko, tak żeby to wszystko było spisane, co tam było, jakie dokumenty, jakie mniej więcej z tego wnioski, z datami łącznie naszych spotkań w MZEC-u, bo to wszystko mam spisane, kiedy to było robione, kiedy było kontrolowane, w jakim zakresie. Także nie pozostawiam tego zespołu tak zupełnie, a w sensie takim, że nie zostawiam dla siebie tych dokumentów, tylko to, co ja kontrolowałam, to tą część dokładnie przekażę zespołowi. Rozumiem, że przyjmujecie Państwo moją rezygnację, nie trzeba mnie jakoś oficjalnie, pani mecenas, odwołać. <clears throat> No właśnie, jak już mnie powołano, to chyba trzeba odwołać. Przepraszam, pani mecenas, już głos dam faktycznie. Już, proszę.
No mówię, że to jest zawsze problematyczne, bo państwo powołują zespół, no i wydawałoby się też, że powinni panią odwołać.
To samo tym samym w prawie.
No niemniej oczywiście, co by było w sytuacji, gdyby pani chciała odejść, a komisja pani nie chciała odwołać. Też taki scenariusz <laughs> można tutaj założyć, ale myślę, że wszyscy się tu odpowiedzialnie zachowają.
Odpowiedzialnie za karę wzięłam dwa inne zespoły, żeby, prawda, rozładować sytuację, więc może faktycznie przygotujmy wniosek o odwołanie mnie formalnie z tego zespołu.
I państwo można... Tak, tak, formalnie powinna pani zostać odwołana z zespołu.
Skoro zostałam do niego powołana, bardzo proszę, pani Asiu, i tutaj jest mój oficjalny wniosek. Niech to będzie ładnie wyglądało. Kto z Państwa jest za? No ja się sama też jestem za. <laughs> Chciałam się wstrzymać. Okay. Jeszcze czekamy na pana Jacka. 8 osób przyjęło moją rezygnację. Bardzo Państwu dziękuję. Cieszę się, bo mówię, no wydaje mi się, że pewne sprawy muszą być bardziej, że tak powiem, jasne i przejrzyste. No i tym samym przechodzimy do punktu 7. Zakończenie obrad. Bardzo wszystkim Państwu dziękuję. Obsłudze prawnej, jaką pełniła nam pani mecenas i pomogła nam pani Monice Orpel-Śmigielskiej. Dziękuję pani Joannie Motyl za protokołowanie naszego spotkania i dziękuję wszystkim Państwu oraz tym, którzy nas oglądali poprzez media. Miłego. Aha, jeszcze termin może następnego. Zerknijmy, kiedy byśmy mogli się znowu spotkać, bo teraz to już chyba co miesiąc wypadałoby, bo chciałabym, żebyście Państwo kończyli te kontrole, które gdzieś tam są już ten. To jeżeli mówimy o środzie, to albo 15, albo 22. Możemy bardziej chyba na ten 22 się zapisać, Pani Joanno, dlatego że będzie więcej czasu na ewentualne kontrole, może coś się uda już zrobić.
I 22 przewiduję w planie pracy również przygotowanie się do jakby już analizy przebytych kontroli w tym roku i do planu pracy takiego już wstępnego, żebyśmy jak będą jakieś pomysły, to myślę, że tego 22 byłoby dobrze je usystematyzować i spisać na kontrolę na przyszły rok. Przypominam, że w przyszłym roku mamy tylko do kwietnia, więc tylko na pierwszy jakby kwartał. No znaczy na pewno mamy do kwietnia, a potem się okaże. Także plan pracy na rok przyszły jest do kwietnia, więc nie planujcie 20 kontroli, bo się nie da. No, to ja bardzo dziękuję. Jeszcze raz wszystkim życzę miłego dzisiejszego popołudnia i do zobaczenia 22 listopada na Komisji Rewizyjnej.